Biedny jestem sierota, ojca zmarłego syn. Ty, bracie, dostał młyn, a ja dostałem kota. Dostałem kota w spadku i zginę w niedostatku.
Idź, Janku, ruszaj w drogę, zabieraj swego kota. Ja pomóc ci nie mogę, mnie czeka tu robota. Wróg mi wypuścić warda, a z ciebie korzyść marna. Mnie nawet nie wypada, mieć w domu darmo zjada.
Idź sobie, jesteś nędzarz.
Skoro mnie stąd wypędzasz, odchodzę z moim kotem.
Nie przychodź tu z powrotem, bo mieć takiego szwagra to gorzej niż podagra. A weź tę bułkę czerstwą, byś o nas źle nie gadał.
Dziękuję wam, braterstwo. Chodź, kocie, trudna rada. Ruszajmy ścieżką polną, tu zostać nam nie wolno. Zejdźmy nad rzeczułkę, wymoczę w wodzie bułkę i zjem ją na spółkę.
Miau, miau, za bułkę dzięki, wystarczy ten maleńki.
Ojej, po ludzku gada, to chyba maskarada.
Nie jestem zwykłym kotem, wnet się przekonasz o tym. Są koty martuzjańskie, kubańskie i birmańskie, syjamskie i topolskie, są chińskie i są polskie. A ja to rzadka rasa, rasa co dotąd hasa, na wyspach Bergamutach i zawsze chadzam w butach. Gdy w buty się wystroję, nie zaznasz niedostatku.
Włóż, kocie, buty moje, dostałem je po dziadku. Są jeszcze, prawda, prawie nowe. A mnie choć będzie boso, nogi i tak poniosą. Kapelusz włóż na głowę, o tak, wypornym ruchem. I kwiatek noś nad uchem. Wyglądasz znakomicie!
Twym wiernym będę sługą, przekonasz się niedługo o mym niezwykłym sprycie, zręczności i odwadze. Ruszaj, ja prowadzę.
Teraz kota poznaliście, prawdę o nim odkryliście. Kot to dziwny, kot wspaniały, w swych pomysłach doskonały. Koty długie, oczy szare, ma nie nawet ponad miarę.
Czy wy wiecie, kto to jest? To kot w butach, jasna rzecz. Włosy długie, oczy szare, ma niech nawet Patrz, widzisz? Kuropatwy. Ze cztery złapać muszę. Mam na nie sposób łatwy. Zakrywam kapeluszem. Hop! I złapałem w locie.
Cudownie! Brawo, kocie! Lecz co to? Kurzu tu mam, kulasa jedzie ku nam.
To król ze swym orszakiem, idź ukryj się za krzakiem. Niech cię nikt świta, niepewna myśli już świta. Siedź cicho, słuchaj bacznie, wnet się przygoda zacznie.
Jedzie król, jedzie król, do Janeczka jedzie. Nie wie nic, nie wie nic, nic o jego biedzie. Wstawaj już, wstawaj już, wstawaj, Janku drogi.
Król jest dzisiaj nie w humorze, każdy batem zostać może. Król jest dzisiaj zły i srogi, uciekajcie ludzie z drogi. Uwaga, z drogi się jedzie, bo król z królewną jedzie. Któż to na drodze staje? Kot w butach, słowo daje, to dziwne niesłychanie. Spójrz najjaśniejszy panie, kot w butach. Spójrz królewno, ubawi się na pewno.
Kot w butach? A to dziwy.
Czy aby jest prawdziwy? Chcę widzieć go ogromnie.
Niech chłop się do mnie zbliży, to sprawa osobliwa.
Chodź kocie, król cię wzywa.
Ja jestem kot kotando, mruczando, murmurando, sługa możnego pana, barona Barabana. Na łowach pan Urfula przysyła dar dla króla.
Wytworne masz maniery. Sło, kuropatwy cztery. Niech kucharz na śniadanie udusi je w śmietanie, bo mam apetyt na nie. A panu swemu chłocie podziękuj po powrocie, bądź zdrów.
Czy już gotowe damy? Panowie też? Ruszamy.
Jedzie król, jedzie król, do Janeczka jedzie. Nie wie nic, nie wie nic.
Już możesz wyjść za krzaka.
Na co heca taka? Po co mi przemiana w barona Barabana?
Mój panie, mam to w planie, miej do mnie zaufanie. Ja jestem kot kotando, mruczando, murmurando, więc słuchaj mnie i nie łaj, musimy biec na przełaj, łąkami ze dwie mile, by orszak został w tyle, a w czasie odpowiednim znów się zjawimy przed nim. Biegnijmy żwawo z kruczem.
Zadałem się z filutem. I co się teraz stanie?
Lecz, panie Barabanie, ja nogi zapas biorę, by wyjść na drogę w porę, a muszę wpierw na łące złapać ze dwa zające.
Choć ten dziwny kocur w butach, lecz się chytry plan ułożył. Upoluje dziś zająca i królowi w darze złoży. Kic, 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 zmykaj zając, zmykaj mig. Hyc, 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 zmykaj zając mig. Kic, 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 zmykaj zając, zmykaj mig. Hyc, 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 zmykaj zając mig. Choć nasz dziwny kot.
Zające psów się boją, lecz się nie boją kotów, wpadną w zasadzkę moją. Proszę, kapelusz gotów, mimo iż czujnik uszu, już mam je w kapeluszu.
Cudownie, brawo, kocie!
Czy jeszcze dziwi to cię? Ja jestem kot kotando, mruczando, murmurando. Idź ukryj się za krzakiem, nadciąga król z orszakiem.
Jedzie król, jedzie król, do Janeczka jedzie. Nie wie nic, nie wie nic, nic o jego biedzie. Wstawaj już, wstawaj już, wstawaj, Janku drogi.
Uwaga, z drogi śledzie, bo król z królewną jedzie. Uciekaj, przecież wam! Chcesz dostać się pod koła?
Jam sługa mego pana, barona Barabana.
Kłod w płotach, daję słowo.
Więc zjawi się na nowo?
Wyrasta tak jak z ziemi, czy pan twój dary śle mi?
Mój pan ze swoich włości dla króla jegomości śle dwa zające w darze i pokłon złożyć każe.
Dzięki ci miłości chłocie, masz tu dukata w złocie.
Nie trzeba mi zapłaty, mój pan jest dość bogaty, nie dbamy o dukaty.
To piękne na mym dworze, nie każdy tak jak może, ze złota chciałby łobrać, licząc na moją dobrać.
Panko, chcę poznać pana barona Barabana. Czy słyszysz? Bo inaczej natychmiast się rozpłaczę.
Córeczko ukochana, nie teraz, jutro z rana. Dziś przyjąć go nie mogę, ruszamy w dalszą drogę.
Jedzie król, jedzie król, do Janeczka jedzie. Nie wie nic, nie wie nic.
Już możesz wyjść za krzaka! Teraz szybkością ptaka musimy drogą prostą na przełaj biec do mostu, by znaleźć się nad rzeką. To tutaj niedaleko, byleby zdążyć w porę.
Tak robię kroki spore. Nie widzisz? Biegnę. Pędzę.
Samolub, jeszcze prędzej!
Co prędzej? Sprawa gorsza.
Musimy wyprzedzić orszak, zanim na moście stanie. Leć, panie Barabanie! Spójrz, spoza tego wzgórza rzeka się już wynurza. Rozbieraj się do naga.
A po co?
Rób co każę, tego mój plan wymaga. Nie czas na komeraże. Uwierz, mam powody, byś tonął. Skacz do wody. Spójrz, spójrz! Już widać kurzu kłęby. Król będzie jechał tędy. Skacz do wody!
Jedzie król, jedzie król, do Janeczka jedzie. Nie wie nic, nie wie nic.
Kola Zatrzymać konie, na pomoc, pan mój tonie! Kto żyw niech go ratuje, napadli na nas zbóje! Okradli, ograbili, ratujcie ludzie mili! Raz, dwa, trzy.
Czy żyje?
Tak, królewno, żyje i to na pewno, ale jest prawie nagi.
To sprawa mniejszej wagi. Dajcie mu nowe szaty, ubierzcie w strój bogaty i niech tu przyjdzie żwawo, chcę poznać go, mam prawo.
Osoba mi nieznana, a jednak niespodzianie jestem zakochana w panu Barabanie. Skąd we mnie ta przemiana i co się teraz stanie? Jestem zakochana w panu Barabanie. W serduszku mym od rana odczuwam kołatanie. Jestem zakochana w panu Barabanie.
Kłot w błotach? Witam w błocie. I co? Już po kłopocie?
Kot najjaśniejszy panie czeka na posłuchanie.
Ja jestem kot kotando, mruczando, murmurando, a pan mój tu na moście czeka.
Dworzanie, proście, mnie cieszą tacy głoście.
Mój panie Barabanie, uczynię ci wyznanie. Od dawna śniłeś mi się, podobny w każdym rysie, a teraz chcę niezłomnie, byś zawsze był koło mnie.
Królewno, twoje słowa są jak anielska mowa. Gdzież druga jest księżniczka, tak nadobnego liczka? Wysłuchaj mnie bowiem, całą ci prawdę powiem. Prostaczek jam ubogi, nie dla mnie twe królewskie progi. Osądź sam, kot po prostu kłamie.
Jedzie król, jedzie król, do Janeczka jedzie. Nie wie nic, nie wie nic, nic o jego
Ludu ogłaszam wolę jego królewskiej mości. Król przy biesiadnym stole czeka na zacnych gości. Król cały lud zaprasza, bowiem królewna nasza dziś poślubiła pana barona Barabana. W pałacu państwo młodzi sprawują huczne wody. Kto chęć ma, niech przychodzi spijać królewskie miody. Król taką wieść ogłasza i cały lud zaprasza.
Gdzieś daleko stąd złoty zamek, złoty tron. Wstążek cichy szum, niewidzialnych gości tłum. Koronkowy bal już nas woła światem tysiąc, tysiąc par. Co tam smoki, co tam kryształowe łzy, damy sobie radę ja i ty. Pamiętaj, gdy mi rękę dasz, popłyniemy razem tam, gdzie oczy gwiazd. Przez bajkowe niebo, przez bajkowy las, gdy mi tylko rękę dasz. Gdzieś daleko stąd złoty zamek, złoty tron. Zapukamy tam do zamkowych wielkich bram. Jak tęczowe ćmy zatańczymy, póki szklana góra lśni. Co tam smoki, co tam kryształowe łzy, damy sobie radę ja i ty. Pamiętaj, gdy mi rękę dasz, popłyniemy razem tam, gdzie oczy gwiazd. Przez bajkowe niebo, przez bajkowy las, gdy mi tylko rękę dasz. Na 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 na. Na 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 na. Koronkowy bal już nas woła światem tysiąc, tysiąc par. Co tam smoki, co tam kryształowe łzy, damy sobie radę ja i ty. Pamiętaj, gdy mi rękę dasz, popłyniemy razem tam, gdzie oczy gwiazd. Przez bajkowe niebo, przez bajkowy las.
Bardzo. Raz, dwa, trzy. Bardzo dziękujemy. Oczywiście to był Teatrzyk Abra-Kadabra, który działa na co dzień przy Strzeleckim Ośrodku Kultury.